Cześć, witajcie. Dzisiaj przygotowanie samochodu do zimy. Na co zwrócić uwagę, co jest ważnego, jak zabezpieczyć poszczególne rzeczy w samochodzie. Zapraszam. A więc tak, na pewno nie ulega wątpliwości opony. Opony dostosujmy do warunków już rzeczywiście zimowych. Zmieńmy czy to na zimowe, czy całoroczne. Tutaj nie będę wchodził już w szczegóły. Kto ma jaką ochotę, wiadomo, różne warunki są, gdzie się przemieszczamy, czy w górach, czy na, na jakiejś płaskiej przestrzeni, drogach. Tutaj nie będę więcej opowiadał. Mam też film na kanale odnośnie opon. Możecie sobie oglądnąć, prześledzić, rozeznać się, które ewentualnie Wam bardziej by były odpowiednie oponki. Może wrzucę Wam tutaj gdzieś kartę właśnie odnośnie opon, to będziecie mogli sobie prześledzić. Czyli tak, opony. Przed zimą warto zadbać o to, żeby były odpowiednie. Kolejna sprawa, aby, abyśmy zwrócili uwagę na to, aby nasz akumulator był w dobrej kondycji. Co mam na myśli dobra kondycja? Chodzi o to, aby był w odpowiednim stopniu naładowania, miał możliwości rozruchu naszego silnika podczas, wiadomo, mogą się zdarzyć przymrozki pięcio-dziesięciostopniowe na minusie, czy nawet więcej. Sprawdźmy, jeśli potrafimy to sami. Też mogę Wam wrzucić tutaj u góry kartę odnośnie doładowania akumulatora prostownikiem, sprawdzenia na multimetrze, jakie parametry ma w danej chwili akumulator. Jeśli nie czujemy się na siłach, podjedźcie gdzieś do wyspecjalizowanego punktu, gdzie zajmują się akumulatorami, czy do mechanika. Dowiecie się, sprawdzicie, będziecie na pewno spokojniejsi. Warto wozić ze sobą też kable rozruchowe, które w razie potrzeby, gdybyśmy na, przy-, na przykład mieli problem właśnie z odpaleniem, uruchomieniem samochodu, mogą nam się przydać. Film też tutaj kartę będziecie mieć do filmiku, gdzie jest temat, w jaki sposób uruchomić samochód poprzez przewody rozruchowe. To jest jeden temat. Ważna sprawa kolejna, abyśmy mieli posprawdzane płyny eksploatacyjne. Zaczynając, może czy to kolejność będzie taka czy inna, ale zacznę od płynu do chłodnicy. Płynu chłodniczego. Miejmy na uwadze to, że płyny powinny spełniać określone parametry do temperatury minusowych, aby nie mieć problemów w zimie.
Że na przykład zdarzy nam się, że coś zamarznie. Mogą być przypadki takie, że ktoś poprzez ubytek płynu chłodniczego nie kupuje już pełnowartościowego płynu, tylko dolewa sobie wodę. Przychodzi jesień, przychodzi zima, zapomina o tym, budzi się rano, odpala samochód, zamarznięte wszystko, bo nie wymienił sobie płynu, nie zalał płynu już pełnowartościowego, tylko po prostu została mu tam woda, zaskoczyła go jak, jak drogowców zima. To jest jeden, jeden ważny aspekt. Zwróćmy uwagę na to, aby płyn chłodniczy miał odpowiednie parametry. Też możemy sprawdzić sobie albo kupić specjalny przyrząd. Może Wam wkleję tutaj zdjęcie, jak to mniej więcej takie przyrządy wyglądają, które możemy sprawdzić sobie sami w domu parametry naszego płynu chłodniczego, czyli wtedy odkręcamy korek, wkładamy, zanurzamy, zaciągamy troszkę płynu i wyskakuje nam informacja, jaki parametr stopnia zamarzania jest płynu chłodniczego. Jeśli nie wiemy, podjeżdżamy do wyspecjalizowanego punktu, oni nam to sprawdzą. Kolejna sprawa, po płynie do chłodnicy jest płyn zimowy do spryskiwaczy. Pamiętajmy, szyba nam się brudzi, są opady deszczu, śniegu, trzeba tą szybę przepłukać, przeczyścić. Jeśli mamy płyn letni, będzie nam zamarzał. Pamiętajmy, aby wypsikać, jeśli mamy letni płyn, wypsikajmy go, wyciągmy, jeśli potrafimy, ale najprościej wypsikać go po prostu na szybę, jeśli jest dodatnia temperatura, zalać, zalać zimowy płyn. W Oplu akurat mamy tutaj zaznaczone właśnie miejsce, gdzie wlewamy płyn, czyli odmykamy, zalewamy zimowy płyn do spryskiwaczy. Jesteśmy spokojni, jeśli chodzi o naszą przednią szybę. Kolejna e, ważna sprawa, światła żarówki. Miejmy na uwadze to, e, że słaba widoczność jest wiadomo w porze jesienno-zimowej. Złe ustawienie świateł, słaba widoczność, e, żarówki też mogą być e, słabsze jakościowo. Też można znaleźć wiele informacji, jak sobie dobrać. Jeśli ktoś by był zainteresowany, to sobie na pewno znajdzie, wyszuka w internecie informacje odnośnie bardzo dobrych jakościowo żarówek. Ale podstawowa rzecz, podjedźmy na stację diagnostyczną, niech nam sprawdzą, czy mamy odpowiednie ustawienie świateł, żeby jednak to pobocze było lepiej oświetlone, żebyśmy nie razili złymi ustawieniami świateł samochodów nadjeżdżających z przeciwka, nie oślepiali przechodniów. Zwróćmy na to uwagę. To jest kolejny, kolejny aspekt, który warto, o który warto się zatroszczyć. Kolejną sprawą, jak już powiedziałem o Płynie do spryskiwaczy. Warto zaopatrzyć się w co? Skrobaczka do szyb. Wiadomo, mamy gdzieś warstwę śniegu, lodu. Warto sobie tą skrobaczką pomóc, abyśmy mieli jednak tą widoczność dobrą. Kolejna sprawa, jeśli mamy zwykły śnieg, bo niekoniecznie musi być na szybie przymarznięte. Zmiotka. Zwykła, najzwyklejsza zmiotka. Odśnieżamy sobie fajnie, odpalimy samochód, nagrzejemy przednią szybę, wszystko jest ok. Jeśli, jeśli mamy problem z szybą, możemy jeszcze zamiast używać skrobaczki, bo wiadomo, jeśli jest przymarznięty bardzo lód właśnie do, do szyby, skrobaczką niszczymy warstwę wierzchnią szyby, gdzie to później na pewno każdy z kierowców zaobserwuje, e, robi się rozproszenie światła od samochodów, które jadą z przeciwka. Mamy utrudnione naprawdę wtedy widoczność, jeśli chodzi o nasze warunki. Warto wtedy mieć jakiś, czy to zwykły płyn do spryskiwaczy sobie przelać do psikacza, e, takiego spryskać szybę, albo po prostu kupić sobie e, stricte płyn, który odmraża szyby. Wtedy rozmrozimy sobie szybę, później odpalimy samochód, nagrzejemy, będzie prościej na pewno, na pewno nam zadbać o widoczność. Ważną sprawą są też pióra do wycieraczek. Aby jednak ta woda, ten śnieg, który jest rozpuszczony na szybie, padający, był dobrze zbierany, ściągany przez, przez wycieraczki, abyśmy jednak tą widoczność mieli dobrą. Kolejną wa- ważną sprawą, o którą wartałoby się zatroszczyć, czyli tak, żeby dostać się w ogóle do samochodu. Zadbajmy o to, aby nasze zamki, czyli w tym wypadku tutaj ta zapadka, była nasmarowana. Że wiadomo, tam gromadzi się też jakaś woda, wilgoć, może nam po prostu zamarznąć w najzwyklej świecie. Kupmy sobie, są w sprayach takie biały smar, który psikniemy, zabezpieczymy, będziemy bezpieczniejsi, jeśli chodzi o otwarcie, dostanie się w ogóle do samochodu po pracy, po nocy, gdzieś będziemy chcieli odpalić samochód, wejść do samochodu. Już mamy, dziękuję bardzo, problem z dostępem do samochodu. Jeśli mamy zamek na kluczyk w samochodzie, centralny zamek nie będzie nam działał, albo po prostu mamy starszy typ samochodu, gdzie otwieramy samochód przez kluczyk. Też tutaj w tą zapadkę do środka może dostać się woda, wilgoć. Będzie problem z włożeniem kluczyka. Co nam pomoże? Też tutaj może Wam jakieś zdjęcie wrzucę. Są specjalne spreje, płyny, które właśnie psikujemy do, tutaj do środka, od, odginamy tak jak kluczyk, wkładamy końcóweczkę tego spraya, wciskamy do środka, psykamy. Po kilkunastu sekundach nasz zamek będzie ewentualnie udrożniony, będziemy może mieli łatwość z dostaniem się do samochodu. Może być też kwestia z podgrzaniem kluczyka zapalniczką i włożenie go ewentualnie i poczekanie, żeby to ciepło rozeszło się w środku przez kluczyk. Ta, ta, ta temperatura, żeby oddała tam w tą zapadkę, ale to może nagram Wam filmik osobny, przedstawię, jak to można zrobić. Kolejną ważną sprawą jest zadbanie po prostu dalej o łatwe dojście, dostęp do samochodu. Tutaj mamy wszędzie uszczelki. Na wewnętrznej stronie samochodu, popatrzcie, są wszędzie uszczelki. Tutaj też gromadzi się dużo wilgoci, dużo deszczu, ogólnie woda. I też to może Wam wszystko zamarznąć. Zadbajmy o to, aby te uszczelki albo posłużyć się specjalnym silikonem właśnie do uszczelek, czy to do drzwi z jednej, z drugiej strony, czy do bagażnika. Spryskajmy właśnie te uszczelki tutaj sobie, żeby nie było problemu, że po prostu otwieramy drzwi i nam blokuje cały czas pełne otwarcie drzwi, przymarznięta właśnie uszczelka do warstwy tutaj obrzeża drzwi. Możemy użyć też ewentualnie plaka, to jest coś, co nabłyszcza, też posiada w sobie jakieś tam środki, które powodują jakby takie, taką warstwę ochronną właśnie do uszczelki, że, że ta, ta powierzchnia nie będzie taka szorstka, będzie bardziej natłuszczona i, i ten po prostu ta woda nie zamarznie na, na nim tak bardzo. Także wybierzmy sobie ewentualnie opcję, jaką, jaka nam będzie odpowiadać, abyśmy naprawdę byli zadowoleni z eksploatacji samochodu właśnie podczas zimy. Ważną sprawą, aby nam w środku nie parowały szyby. Zadbać o to, aby był wymieniony filtr kabinowy. Filtr kabinowy, wymiana filtra kabinowego, też Wam wrzucę tutaj kartę, jest na moim kanale, w jaki sposób to wykonać. Tu ja daję tutaj przykład w Oplu.
Natomiast każdy sobie może znaleźć pod swój samochodzik ewentualnie opcję, jak sobie to samemu zrobić. Jeśli nie, podjedźmy do też jakiegoś warsztatu. Zadbajmy o to, aby dywaniki też nie były nasiąknięte wodą. Wiadomo, że w zimie warto mieć dywaniki gumowe, które łatwo wyczyścić, wylać wodę ewentualnie ze śniegu, który się rozpuścił nam w środku. O co chodzi? No jest w środku cały czas wilgoć i ona, jeśli samochód rozgrzejemy, będzie ciepło w samochodzie, będzie to parować. Przez pierwsze minuty, jak, z początku jak zaczynamy jechać samochodem, samochód nie jest jeszcze aż tak bardzo rozgrzany, będzie problem z parowaniem szyb. Później wiadomo, jak się już rozgrzeje, no to jednak będzie wchłaniał, wchłaniał filtr, jeśli oczywiście jest w dobrym stanie, z możliwością wchłaniania tej wilgoci, będzie sobie z tym radził. Słuchajcie, jeszcze kwestia jest taka, jeśli ktoś porusza się w terenach naprawdę górzystych, opony czasami nie dają rady, nawet będące świeże, nowe, w bardzo dobrym stanie. Warto też mieć jakieś może łańcuchy ewentualnie. To już sobie sami musicie odpowiedzieć na pytanie, czy wam akurat będą potrzebne, ale warto mieć. Wrzucam taką troszkę do, do przemyślenia sytuację. Warto mieć też jakąś linę holowniczą. Różnie się może zdarzyć, możemy gdzieś do jakiegoś rowu sobie wjechać, ewentualnie gdzieś się zakopać. Trzeba będzie podpiąć i, i mieć możliwość wyciągnięcia przez kogoś, ewentualnie się z jakiejś tam, z jakiejś tam dziury, z jakiejś tam ewentualnie z problemu z wyjazdem sami sobie nie damy rady. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś to było pomocne, cieszę się. Zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, aby być na bieżąco z filmami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zachęcam do dajcie, dajcie kciuka w górę, aby film mógł rozwijać się dalej i roznosić po kanale, po YouTubie. I cóż, dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Trzymajcie się, na razie, cześć.